Księga Nehemiasza, rozdział 9. A w 24 dniu tego miesiąca zgromadzili się Izraelici, skruszeni postem i odziani w wory, z głowami posypanymi ziemią. I odłączyło się potomstwo Izraela od wszystkich cudzoziemców. Wtedy, stojąc, wyznali swoje grzechy i wykroczenia swych ojców. Stali więc na swoim miejscu, a Lewici czytali z Księgi Prawa Pana Boga swojego przez ćwierć dnia. A przez drugą ćwierć wyznawali swe grzechy, klęcząc przed Panem Bogiem swoim. A na podwyższeniu <clears throat> Lewitów stanęli Jozue, Binuj, Kadmiel, Szebaniasz, Bunni, Szerebiasz, Bani, Kenani i głośno wołali do Pana Boga swego. I Lewici Jozue, Kadmiel, Bani, Haszabenejasz, Szerabiasz, Chodiasz, Szebaniasz, Petachiasz rzekli: Wstańcie, błogosławcie Pana Boga naszego od wieku do wieku. Niech ludzie błogosławią wspaniałe imię Twoje, wyższe ponad wszelkie błogosławieństwo i chwałę. Ty, Panie, jesteś jedyny, Ty uczyniłeś niebiosa, niebiosa, niebios i całe ich wojsko, ziemię i wszystko, co na niej, morza i wszystko, co w nich, Ty ożywiasz to wszystko. A wojsko niebios oddaje Ci pokłon. Ty, Panie, jesteś tym Bogiem, który wybrał Abrahama, wyprowadziłeś go z Ur Chaldejczyków i nadałeś mu imię Abraham. A gdy <clears throat> uznałeś, że serce jego jest Tobie wierne, zawarłeś z nim przymierze, że ziemię Kananejczyka, Hityty, Amoryty, Peryzyty, Jebusyty i Girgaszyty dasz jego potomstwu. I słowa Twego dotrzymałeś, albowiem jesteś wierny. Widziałeś nędzę ojców naszych w Egipcie, a wołanie ich słyszałeś nad Morzem Czerwonym. I dokonałeś cudów i znaków przeciwko faraonowi, przeciwko wszystkim sługom jego i przeciwko całej ludności jego kraju. Bo spostrzegłeś, że do nich zuchwale się odnosili. Tak zgotowałeś sobie imię sławne do dziś i morze rozdzieliłeś przed nimi, a oni przeszli przez środek morza suchą nogą. Prześladowców ich wyrzuciłeś w głębiny, <clears throat> jak kamień w wody wzburzone.
Słupem obłoku prowadziłeś ich we dnie, a słupem ognia w nocy, aby oświetlić im drogę, którą iść mieli. Potem na górę Synaj zstąpiłeś i rozmawiałeś z nimi z nieba i dałeś im przepisy słuszne, wskazówki niezawodne, prawa dobre i przykazania, i Twój święty szabat im oznajmiłeś. I przez sługę Twego Mojżesza nadałeś im przykazania, przepisy i prawo, i chleb z nieba im dałeś, gdy byli głodni, a wodę ze skały im wyprowadziłeś, gdy odczuwali pragnienie. I rozkazałeś im, by poszli posiąść ziemię, którą im dać obiecałeś pod przysięgą. Lecz oni, ojcowie nasi, postępowali zuchwale, byli krnąbrni i nie słuchali Twoich przykazań. I uchylali się od posłuszeństwa i nie pamiętali o cudach, które dla nich uczyniłeś. Byli twardego karku i uwzięli się, by wrócić do niewoli swojej zbuntowani. Lecz Ty jesteś Bogiem przebaczenia, jesteś łagodny i litościwy, nieskory do gniewu i bogaty w łaskę. Ty nie opuściłeś ich, nawet gdy uczynili sobie cielca odlanego z metalu. I powiedzieli, <clears throat> to jest Twój Bóg, który cię wyprowadził z Egiptu. I gdy popełnili wielkie bluźnierstwa, Ty w wielkim miłosierdziu Twoim nie opuściłeś ich na pustyni. Słup obłoku nie odstępował od nich we dnie, aby ich prowadzić drogą. Słup ognia nie odstępował w nocy, aby oświetlać im drogę, którą iść mieli. I dałeś im swego ducha dobrego, aby ich pouczał. I manny Twej od ust im nie odjąłeś. I dałeś im wodę, gdy byli spragnieni. Przez 40 lat zaopatrywałeś ich na pustyni, tak, że nie odczuwali braku. Szaty ich się nie zniszczyły, a nogi ich nie spuchły. Dałeś im królestwa i ludy <clears throat> i przydzieliłeś je im jako ziemie kresowe. I oni posiedli ziemię Sichona i ziemię króla Heszbonu i ziemię Oga, <clears throat> króla Baszanu. I synów ich rozmnożyłeś jak gwiazdy na niebie i zaprowadziłeś ich do ziemi, w której posiadanie wejść mieli, jak przyrzekłeś ich ojcom. I wkroczyli synowie i posiedli tę ziemię, a ty upokorzyłeś przed nimi Kananejczyków, mieszkańców tej ziemi. W ręce tamtych wydałeś ich oraz ich królów.
I narody tej ziemi, aby postąpili z nimi według własnej woli. I zajęli miasta obwarowane oraz ziemię żyzną. Posiedli domy pełne wszelkiego dobra, cysterny wykute, winnice, ogrody oliwne i drzewa owocowe w obfitości. I jedli, nasycili się i utyli. I rozkoszowali się dzięki Twej wielkiej dobroci. Potem byli oporni i zbuntowali się przeciw Tobie i wzgardzili Twoim prawem. Zabili proroków Twoich, którzy ich przestrzegali, aby ich nawrócić do Ciebie, a ciężko Cię obrażali. Wtedy wydałeś ich w ręce ich wrogów, żeby ich dręczyli. W czasie swego udręczenia wołali do Ciebie, a Ty z niebios wysłuchałeś. Według wielkiego miłosierdzia Twego dałeś im wybawicieli, a ci ich wybawili z rąk wrogów. Ale gdy zaznawali spokoju, znowu postępowali źle wobec Ciebie. Wtedy pozostawiłeś ich pod władzą nieprzyjaciół, aby panowali nad nimi i znowu wzywali Ciebie, a Ty z niebios wysłuchiwałeś ich i ocalałeś. Zgodnie z Twym miłosierdziem wielokrotnie i przestrzegałeś ich, by ich nawrócić do Twojego prawa. Lecz oni byli zuchwali i nie słuchali przykazań Twoich. I przeciw zarządzeniom Twoim zgrzeszyli przeciw tym, przez których wypełnienie człowieka zachowuje życie. Krnąbrnie odwrócili się plecami, byli twardego karku i nie słuchali. Okazałeś im cierpliwość przez wiele lat i przestrzegałeś ich przez ducha Twego za pośrednictwem Twoich proroków, lecz nie usłuchali. Wtedy wydałeś ich pod władzę obcych narodów. Ale w wielkim miłosierdziu Twoim nie wytępiłeś ich i nie opuściłeś, albowiem Ty jesteś Bogiem łaskawym i miłosiernym. I teraz, Boże nasz, Boże wielki, potężny, straszliwy, który zachowujesz przymierze i łaskę, nie lekceważ tej całej udręki, jaka spotkała nas, królów naszych i książąt naszych, kapłanów, proroków i przodków, i lud Twój cały. Od dni królów Aszura aż po dziś dzień, lecz Ty jesteś sprawiedliwy. We wszystkim, co na nas przyszło, Ty bowiem postąpiłeś słusznie. My natomiast zawiniliśmy, bo królowie nasi i książęta, kapłani nasi i przodkowie, oni nie zachowywali Twojego prawa i nie zważali na przykazania i napomnienia, których im udzieliłeś. Oni bowiem, dopóki żyli w królestwie swoim, dzięki Twej wielkiej dobroci, którą im okazałeś, na ziemi tej przestronnej i urodzajnej, którą im pozostawiłeś. Nie służyli Tobie i nie odwrócili się od swoich złych uczynków.
Oto jesteśmy dziś niewolnikami na ziemi, którą dałeś przodkom naszym, aby mieli pożytek z owocu jej i bogactwa. Oto jesteśmy niewolnikami na niej. Plon swój obficie wydaje ona dla królów, których pozostawiłeś nad nami za nasze grzechy. Oni władają naszymi ciałami i bydłem naszym według swego upodobania, a my jesteśmy w wielkim ucisku. Koniec rozdziału 9 Księgi Nehemiasza. Rozdział 10 Księgi Nehemiasza. Wobec tego wszystkiego my zawieramy i spisujemy umowę na tym pieczętowanym dokumencie. Są podpisani nasi książęta, lewici i kapłani. Mianowicie na kartach tego opieczętowanego dokumentu są imiona namiestnik Nehemiasz, syn Hakaliasza oraz Sedecjasz, Serajasz, Azariasz, Jeremiasz, Paszchur, Amariasz, Malkiasz, Hatusz, Szekaniasz, Maluk, Harim, Mermot, Obdiasz, Daniel, Gineton, Baruch, Meszulam, Abiasz, Mijamin, Mazjasz, Bilgaj, Szemajasz. Są to kapłani i lewici. Jozue, syn Azaniasza, Binuj, jeden z synów Henadada, Kadmiel i bracia ich, Szebaniasz, Chodiasz, Kelita, Pelajasz, Hanan, Milka, Rechob, Haszabiasz, Zakur, Szerebiasz, Szebaniasz, Chodiasz, Bani, Beniu i wodzowie ludu, Parosz, Pahat, Moab, Elam, Zatu, Bani, Buni, Azgad, Bebaj, Adoniasz, Bigwaj, Adin, Ater, Ezechiasz, Azur, Chodiasz, Haszum, Besaj, Harif, Anatot, Nebaj, Makpiasz, Meszulam, Hezir, Meszezebel, Sadok, Jadua, Pelatiasz, Hanan, Anajasz, Ozeasz, Hananiasz, Haszub, Halochesz, Pilcha, Szobek, Rechum, Haszubna, Maasejasz, Achiasz, Hanan, Anan, Maluk, Harim, Bana. I reszta ludu kapłanów, <clears throat> lewitów, odźwierni, śpiewacy, niewolnicy świątyni oraz wszyscy, którzy przeszli od ludów z obcych krajów do prawa Bożego. Ich żony, synowie i córki, każdy, kto był zdolny zrozumieć, całkowicie przyłączają się do swych braci, swoich dostojników. Zobowiązując się pod przysięgą, że postępować będą według prawa Bożego.
nadanego przez Mojżesza, sługę Bożego. To jest, że zachowywać będą i wypełniać wszystkie przykazania Pana Boga naszego, Jego zarządzenia i ustawy. Mianowicie, że córek naszych nie damy ludom z tej ziemi, ani córek ich nie weźmiemy za żony dla synów naszych. A co do ludów z tej ziemi, przynoszących towary i wszelkiego rodzaju zboże do sprzedania w dzień szabatu, to nie przyjmiemy tego od nich w szabat, ani w dzień święty. Również w roku szabatowym zrzekniemy się korzyści i żądania zwrotu od wszelkiego dłużnika. Niniejszym podejmujemy też zobowiązania, że rocznie dawać będziemy 1/3 sykla na potrzeby kultu w domu Boga naszego, na chleb pokładny, na ustawiczną ofiarę pokarmową, na ustawiczne całopalenia, na szabaty, na dni nowiu, święta, na uczty święte i na ofiary przebłagalne, by uzyskać pojednanie dla Izraela, słowem na wielką posługę w domu Boga naszego. Losowaniem rozstrzygnęliśmy, kapłani, lewici i lud, sprawę dostarczania opału, należy go rokrocznie w określonych terminach odstawiać do domu Boga naszego według kolejności rodzin, aby zgodnie z przepisem prawa utrzymywać ogień na ołtarzu Pana Boga naszego. Chcemy też <clears throat> rokrocznie przynosić do domu Pańskiego pierwociny ziemi naszej i pierwociny każdego owocu drzew wszelkiego rodzaju oraz zgodnie z przepisem prawa to, co pierworodne, z synów naszych i z bydła naszego, pierworodne naszego większego i drobnego bydła obiecujemy odstawić do domu Boga naszego dla kapłanów pełniących służbę w świątyni Boga naszego. Następnie wyborowe nasze ciasta, czyli świadczenie nasze, i wyborowe owoce wszelkiego rodzaju drzew, moszcz i oliwę przyniesiemy kapłanom do składów domu Boga naszego. A dziesięcinę z ziemi naszej Lewitom, są to ci lewici, którzy pobierają dziesięcinę we wszystkich miastach wyznaczonych naszą wiarę. I kapłan, potomek Arona, będzie z lewitami, gdy oni będą pobierać dziesięcinę. A lewici odniosą dziesięciny z dziesięciny do składów skarbca domu Boga naszego. Albowiem do tych składów przyniosą Izraelici i Lewici świadczenia w zbożu, moszczu i oliwie. Tam są też sprzęty świątyni oraz pełniący służbę kapłani, jak też odźwierni i śpiewacy. Tak więc nie zaniedbamy domu Boga naszego. Koniec 10 rozdziału Księgi Nehemiasza.